Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jakie są sekretne kody w telefonie OPPO Reno 12 FS. Na początku przechodzimy do aplikacji telefonu, a następnie do klawiatury. Teraz pierwszym kodem będzie kod pokazujący numer e-mail. Gwiazdka hashtag 06 hashtag. Następny kod pokaże nam maksymalny poziom SIR. Gwiazdka hashtag 07 hashtag. Następny kod pokaże informację o kalendarzu. Gwiazdka hashtag gwiazdka hashtag 225 hashtag gwiazdka hashtag gwiazdka. I ostatni kod pokaże nam diagnostykę FCM. Gwiazdka hashtag gwiazdka hashtag 426 hashtag gwiazdka hashtag gwiazdka. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!